Witajcie, z tej strony TheRealSliwka, a to jest już 13. odcinek z gry Swords and Sandals 2. Dzisiaj lecimy sobie dalej z kolejnym turnamentem. Zobaczcie, będziemy potrzebowali niestety troszeczkę więcej expa jak zawsze, więc bez zastanowienia lecimy Molten Death oczywiście. Przepraszam użytkowników słuchawek za to, co tutaj się dzieje, ale naprawdę, no, już wiecie, że jest to totalny chaos, lekko mówiąc. No ale jakoś przeżyjemy. Także no, lecimy. Ja też oczywiście w słuchawkach gram, także rozumiem, wszystko rozumiem. W ogóle zobaczcie, jaką ma siekierkę śmieszną. No z tym to nas nie pokonasz, koleżko. Proszę bardzo, już 97% zadowolenia, bo Molten Death jest taki interesujący. Zobaczcie, jak to się podnosi. Zobaczcie na to po prostu. Bo to są, wiecie, tak jak już wam mówiłem, osobne spele. W sensie, wiecie, nie jest to liczone jako jeden spell, tylko kilkanaście pojedynczych speli połączone w jeden. I dlatego to tak się bardzo fajnie na naszym tutaj zadowoleniu odbija. Także proszę bardzo, tylko chyba lepiej używać tego na początku, bo zobaczcie, że teraz kiedy użyłem, to się nie podniosło, więc na początek używamy. Dokładnie. O, on też mi tutaj Molten Deatha puścił. Proszę, nie miej fireballa. Dobra, na szczęście tańczysz, także dobrze. <laughs> 100% zadowolenia. Mi to pasuje. Ja tutaj się, słuchajcie, nie muszę o to martwić. Proszę bardzo, 780 armora to jest prawie nic dla nas. Dobrze, proszę bardzo, następny duel. Jak zwykle to samo. Najwięcej możemy zadać 800 Molten Deathem, więc jakby to nam się udawało robić, to byłoby fajnie. Zobaczymy, czy uda nam się kogoś pokonać za jednym razem. Oczywiście tego nawet nie ma szans. Ma więcej niż 800 armora. Dobra, ale zawsze jest tłum bardzo zadowolony. Także gold nam tutaj bardzo fajnie wpływa na konto. Już mamy prawie milion ponownie. Dobra. O kurczę. Się poszczęściło. Dobra, łuk to tam żaden problem dla nas. Dobra, kolejny duel. O, to by było możliwe. Ale dobijamy fireballem. Zawsze fajnie jest sobie mieć w zanadrzu. No i fajnie było tak kolejnego Molten Deatha kupić. O proszę, udało się za pierwszym razem. No ale minus jest taki, że tłum nie jest zadowolony do końca. Ale pewnie nawet nie zdążyli zauważyć, co się stało, tak szybko pokonałem. <laughs> No a teraz pięknie 94%. A w ogóle ten dagger podstawowy miał jakimś tam enchantem, ale to bez znaczenia. O, 99. Już niebawem level up. Chyba teraz tylko dwa level upy potrzebujemy, bo po ostatnim bossie już nam się poziom wbił. O kurde, gościu. Nie próbuj takich sztuczek. O kurde, on atakuje przez Bluetootha. No to też jest częsty tutaj błąd, ale żaden problem. Jeszcze jeden duel i będzie kolejny poziom.
Dobra. A, prawie się udało za pierwszym razem. No ale mówię, no nie do końca jest to dobre, bo wtedy dostajemy mniej kasy. No dobra, więc oczywiście wszystko w defense. Teraz myślę, że sobie polecimy w to. No i będziemy lecieć w ten defense aż tam pod koniec sam, bo potem może być jeszcze coś innego, lepszego. Natomiast na razie defense jest mega przydatny, bo oni jednak w większości tutaj atakują jednak właśnie mieczami, łukami, coś takiego. Mniejsza część przeciwników używa czarów. Także myślę, że defense to jest dobra inwestycja. Skąd mamy tyle armora? Normalnie tyle mamy, czy... Nie wiem. Chwila, chwila. Chyba coś mi się pomyliło. Nie no, chyba normalnie tyle mieliśmy. O kurde. Ten jest dwa razy większy ode mnie. Więc jeżeli mnie walnie... No dobra, na szczęście mamy defense. Zobaczcie, widzicie, to jest to. To jest właśnie inwestowanie w defense. Na początku jak troszeczkę liczyłem na to, że nie będą się tutaj... Że nie będą ich te ataki siadać, ponieważ defensa w ogóle nie pakowałem punktów. Natomiast teraz, kiedy już mamy wszystko inne ulepszone, to możemy sobie bez problemu tego defensa ulepszyć. Patrzcie. 9. Prawda. 9. Ach, mało siły miał chyba. Dobra. Bez problemu. No kurczę, przecież 1,5 miliona będziemy mieli jak nic. Już mamy 1 200 000. 1 300 000 prawie. O kurde. Cwaniaczku jeden ty. Armora sobie będziesz. Nie no, stamina. Dobra, jest. Jeszcze troszeczkę, słuchajcie, jeszcze troszeczkę i będzie. Tezeusz na hita poszedł. Bardzo fajnie. Kolejny duel. No co no, kurde, tutaj słaby trochę ten Molten Death. Fireball też nie wystarczył. Quickiem walnął, ale to jest quick, także Quicka możemy sobie przepuścić. Ważne, żeby normale ani te strongi nie leciały. Znaczy, jak się właśnie... Power, no, power, ja zapominam, jak się ten najsilniejszy atak nazywa. Właśnie ostatnio też chyba zapomniałem. No, także normal ani power nie mogą wlecieć, a quick to tam. Kurde, gościu. Dobra, możesz sobie armora leczyć. Dobra, rób tam salta. Dobra, salto w miejscu. No nie powiem, jest to troszeczkę imponujące, ale jeszcze przeżył. I kolejny skok. No dobra, przestań z tymi saltami. Bo ja mam fireballa dla ciebie tutaj. No. Proszę bardzo. No, mało za niego było. Dobra, oczywiście 1500 tylko. No to kurczę, aż szkoda w ogóle ryzykować. Dobra. O, tutaj najlepszy wleciał też za 800. Ale musieliśmy go i tak dobić fireballem elegancko. Dobra.
Proszę bardzo. Cyk, 408. Nie no, będzie bardzo łatwo. Horus. 858 armora. Za 400 tylko, czyli bardzo słaby, ale Fireball dobija. Dobra, już niebawem, już niebawem, słuchajcie. Dobra, 1,5 miliona będzie. Czy tam 1,5 miliona, nie wiem, chyba półtora się mówi. Dobra, już mamy. 35 tysięcy za jedną walkę w sobie. Zwróćcie uwagę na to, kurde. 1 500 000 oficjalnie na naszym koncie. Także może nawet dwa Molten Deathy się opłaci, chociaż wolałbym też sobie tego armora jednak troszeczkę ulepszyć. Tak wiecie, w razie co, na Molten Deathy potem jeszcze przyjdzie czas na spokojnie. O, 98, czyli to był chyba quick. No ale zobaczcie, 98 to co to dla nas, kiedy mamy 1200 ponad armora. Dog, no dobra. No to proszę bardzo, łuk. Niestety. Nie zdążył nawet wystrzelić jednej strzały. No to mamy, słuchajcie, 39 level, więc 6 defensa. No i co, to już będzie tournament, tak? Oczywiście. Także co, Magic Shop, Purchase Magic Spells, kolejny Molten Death do kolekcji za 900 tysięcy około. Także cyk, mamy już dwa w inwentarzu. Także teraz oczywiście armor. Te rzeczy z samuraja sobie kupiliśmy i one są jeszcze najlepsze. No to dobra. No to został nam hełm, napierśnik oraz tarcza. Także hełm nie będzie jakiś drogi. Z tego co pamiętam, no 100 tysięcy to na spokojnie. Zaraz, zaraz, zobacz sobie tylko, ile będzie kosztowało. Wiecie też, trzeba tutaj trenować rachunki w głowie. 180, a to będzie plus 30, czyli 1254. Dokładnie. Breastplate. O, to już 3 wyżej w sensie, dobra. 288, 336. No to słuchajcie, to jest chyba 48 więcej. Tak mi się wydaje, że ten armor był 48 więcej. Czyli będzie 1306. 1302? A to nie wiem, może mi się coś pomyliło. No dobra, jeszcze shield. Którym mamy shield? A, już mamy najlepszy, dobra, no to spoko, bo tak kolorystycznie nie pasuje trochę. Ale nie, no faktycznie tutaj te takie no błotniste jakby obwódki tej tarczy. Także 1302 armora. 300 tysięcy nam zostało, ale to niestety nie starczy nam na Molten Death. Kolejny, także tournament lecimy, naprawdę fajnie wygląda swoją drogą. No i proszę bardzo, lecimy. Merlin. No dobra. Merlinie, mamy tutaj dwa Molten Deathy, więc od razu się poddaj. <laughs> Z łuku. Dobra, defense. No kurde. Inwestowałem w defense, przepraszam bardzo.
Chociaż żebym bloki robił. Dobra. Kolejny gościu. 1000 armora ponad. O kurde. Kolego. Tylko wiecie, to jest taki problem, że kiedy my atakujemy tym Molten Deathem, to oni od razu staminę sobie odnawiają. Ponieważ wydaje mi się, że z każdym atakiem, w sensie kiedy dostajemy obrażenia, wtedy wiecie, odnawia nam się stamina. Nie wiem, co on robi. Woli się spodobać tłumowi. Kurde, 800, kolego. Uspokój się. Nie no, widocznie miał dużo ataku. Zobacz sobie jego statystyki w sumie. No jak on ma atak 36, agility 85. Właśnie też jestem już ciekawy niektórych statystyk przeciwników, bo zobaczcie, że kiedy gościu jest dwa razy wyższy ode mnie i ogólnie większy, no to ciekawe, ile on musi mieć siły. Tak swoją drogą, zobaczymy sobie statystyki. No ten taki słaby, no to nie ma problemu. Dużo ma trochę życia, ale no co, żaden problem dla nas. Cyk, 320. Ucieka, mając miecz w łapie. Ciekawy ruch. <laughs> Proszę bardzo. Statystyki. O, atak ma 64, czyli ciężko go będzie zablokować. No i ma, właśnie, zenchantowany ten kij. O kurde. No mój komputer już powoli tego nie wytrzymuje, ale jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby się skraszowało, także to jest ok. Dobra, już nawet nie sprawdzam. O, ładny Molten Death. No właśnie czasami jest tak, że bardziej się laguje, czasami nie. Zobaczcie, że tutaj 20 coś FPS-ów było, chyba nawet wcześniej było 12, albo nawet i mniej. W ogóle licznik FPS-ów się zmienił na Steamie. Nie wiem, czy to jest jakiś globalny update, chyba był jakiś update. A może to mi się coś zmieniło w ustawieniach, nie wiem. Możecie dać znać, co tam u was, jeżeli chodzi o to. <laughs> Bo tak się w sumie zdziwiłem ostatnio. Zastanawiałem się, co to się z tym stało. O, pięknie. Wykończony. Dobrze. Jeszcze troszeczkę. Zaraz będzie bosik. Czary też dużo staminy nie kosztują. Chociaż w sumie jak on się do mnie podsuwa, to mi się stamina zużywa. Nie wiedzieć czemu. 1240 armora, całkiem nieźle. Ale <laughs> dobra, kurde. O, weekend 620. Kurde, ja nie wiem, o co z tym chodzi. Przecież mam defense. Halo. Dobra. Jeszcze chyba trzech.
O kurde, 111 to krzykiem. Ten dopiero musi mieć dużo tego. Dużo siły, chociaż dużo siły musi mieć. Chociaż w sumie ja mam tylko chyba 15. No właśnie, więc nie jestem też jakiś taki mega silny. Ale za 800 tutaj weszło. Mówię, jeszcze jeden taki silny i będzie po nim, ale niestety nie udało się. Dobra. No i co? Będzie level up przed bossem? Tak, chyba tak. Chociaż nie wiem. Gościu ma 40 level, więc trochę wyższy. No ale nie wiem. O, dzięki. <laughs> Jest level, dobra. To lecimy w defensa. Kolejny slot, czyli teraz mamy już 6 przedmiotów. Czyli nie muszę fireballa poświęcać, kupując nowego Molten Deatha. No dobra. Wszystko w defense. I mamy bossa. Archfiend Zeerzabahl. Chyba tak się jego imię i przydomek czyta, ale nie wiem. Proszę bardzo. <laughs> Zobaczymy sobie. Statystyki przedmiotu przede wszystkim. Hellfireball, Lightning Bolt Undefined. Ciekawe, co to jest. Bloodlust, nothing, nothing. Ok, czyli taki bardzo raczej agresywny styl. A co on tutaj ma? Siły dużo, agility też w miarę. Defense na szczęście niski. A tak, to trochę zbalansowany. Dobra, to raczej powinno się udać go rozwalić. Ok. Armora ma mniej niż my. Także co, zobaczymy sobie. Odsuńmy się na razie od niego może. A, Hellfireball. Chociaż po co? W sumie możemy go od razu układać tym. Bo on nie ma czym się uleczyć. Także cyk. Dwa fireballe i będzie po krzyku. O nie. Bloodlust. Dobra, gościu. Proszę bardzo, fireball. Nie, nie podpalaj mnie. Dobra, koniec. <laughs> Kurde. No przecież to jest za łatwe. 100 tysięcy w nagrodę. Okej, mamy piec Archfienda. Także 98%. Wow. No to było proste. Niecałe 15 minut. I już po bólu. <laughs> No także co? Naprawdę bardzo łatwo poszło z tym bossem dzisiaj. No to już... Właśnie to jest ten okres, że pomiędzy właśnie tym Maharadżą a jakimś tam następnym, nie będę wam spoilerował, jeśli jeszcze nie wiecie, albo może graliście, ale nie wiecie, z kim ja będę miał problem, więc nie będę wam na razie spoilerował, ale tutaj była taka właśnie taki okres, gdzie bossowie byli tacy łatwi, że już większy problem był z samymi przeciwnikami przed bossem, aniżeli z samymi bossami, także no widzicie, na razie właśnie jesteśmy w tym, także ja się może nawet powiem, że cieszę, bo <laughs> lubię, kiedy wszystko tak mi elegancko i zgodnie z planem idzie. No ale co, to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Jeżeli wam się odcineczek spodobał, no to jak zwykle proszę was o łapkę w górę i subskrypcję na kanale. No a ja się z wami spotkam w następnym, także trzymajcie się. No i cześć.